Litania do Chrystusa Króla. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba, Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata, Boże. Duchu Święty, Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Chryste Królu, Boże z Boga, światłość ze światłości, przyjdź królestwo Twoje. Chryste Królu, obrazie Boga niewidzialnego. Chryste Królu, przez którego świat został stworzony. Chryste Królu, z dziewicy zrodzony. Chryste Królu, prawdziwy Boże i prawdziwy człowiecze. Chryste Królu, uwielbiony przez pasterzy i mędrców. Chryste Królu, prawodawco najwyższy. Chryste Królu, źródło i wzorze wszelkiej świętości. Chryste Królu, drogo nasza, prawdo i życie nasze. Chryste Królu, któremu daną jest wszelka władza na niebie i na ziemi, panuj nad nami. Chryste Królu, kapłanie przedwieczny. Chryste Królu rozumu. Chryste Królu woli. Chryste Królu cierpienia, cierniem ukoronowany. Chryste Królu pokorny, dla wyszydzenia szatą szkarłatną odziany. Chryste Królu, oblubieńcze dziewic. Chryste Królu, który w Marii Magdalenie uznałeś życie pokutne. Chryste Królu, którego królestwo nie jest z tego świata. Chryste Królu, który obdarzyłeś nas królewskim darem Twej miłości, Eucharystią Świętą. Chryste Królu, arcydzieło wszechmocy Ojca i miłości Ducha Świętego, panuj nad rodzinami. Chryste Królu, który małżeństwo podniosłeś do godności sakramentu. Chryste Królu, któryś uczynił pierwszy cud na weselu w Kanie Galilejskiej. Chryste Królu, najmilszy przyjacielu dzieci. Chryste Królu, który przez ukryte życie w Nazarecie dałeś przykład rodzicom i dzieciom. Chryste Królu, który własnym trudem uświęciłeś pracę człowieka. Chryste Królu, który wskrzesiłeś z umarłych i oddałeś rodzicom młodzieńca z Najem, córkę Jaira i wskrzesiłeś przyjaciela swego Łazarza. Chryste Królu, który przebaczyłeś grzesznej niewieście. Chryste Królu, przez Twoją miłość do Maryi i Józefa. Chryste, Królu Królów i Władco nad władcami, panuj nad narodami. Chryste, Królu nieśmiertelny wieków. Chryste, Królu wiecznej chwały. Chryste Królu, Książę pokoju.
Chryste Królu, którego królestwo jest nieskończone. Chryste Królu, który zasiadasz nad cherubinami. Chryste Królu, który ukazujesz miłość wszystkim narodom, a szczególnie tym, które są Tobie wierne. Chryste Królu, który strącasz władców z tronu, a wywyższasz pokornych. Chryste Królu, który śmiercią na krzyżu piekło pokonałeś. Chryste Królu, który zmartwychwstaniem Twoim śmierć zwyciężyłeś. Chryste Królu, który przyjdziesz sądzić żywych i umarłych. Chryste Królu, w dniu Twojej potęgi, w chwale świętych Twoich. Chryste Królu, przez Twoją pełną miłości modlitwę na krzyżu, Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Pan zasiada jako król na wieki. Pan błogosławi swój lud pokojem. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, Ty postanowiłeś wszystko poddać umiłowanemu Synowi Twojemu, Królowi Wszechświata, spraw, aby całe stworzenie, wyswobodzone z niewoli grzechu, Tobie służyło i bez końca Ciebie chwaliło. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg, przez wszystkie wieki wieków. Amen.